Dzień dobry, witam. Ja Stanisław Milewski. Przyjechałem tutaj do Wołomina pod siedzibę Sądu Rejonowego i zarazem prokuratury zamanifestować swoje ogromne niezadowolenie. Ten filmik postanowiłem nagrać specjalnie dla pana Zbigniewa Ziobry, ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, aby podjął jakieś kroki tutaj w Wołominie, kontrolne oczywiście, w zweryfikowaniu sprawy w sądzie karnym, 5. Wydział Karny, czyli rzymskie 5K 196/19, którą prowadziła sędzina Sądu Rejonowego pani Beata Surma. Oczywiście w związku z działalnością tej pani sędziny później była apelacja napisana przez mojego pełnomocnika pana Łukasza, czy Macieja Łapucia z Białegostoku do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga, 6. Wydział Karny Odwoławczy, i tą sprawę prowadziła dalej, apelację rozpatrywała pani sędzina Sądu Okręgowego pani Justyna Dołchy. Sygnatura akt rzymskie 6, Katarzyna Anna 1307/19. Ja tylko powiem tak, panie ministrze, nie wiem, może pan to obejrzy, może nie, może pański jakiś współpracownik, czy może jakiś wice, który skieruje jakieś służby kontrolne, które zweryfikują te akta, bo przecież nie o to chodzi, żebym tracił jakieś 4 czy 5 tysięcy złotych, czy 6, żeby napisać apelację do Sądu Najwyższego, który sam ostatnio pan mówił, że nie jest w stanie, żeby oczyścić swoich, jak to się mówi, złoczyńców, którzy plamią togę i nie powinni być w ogóle sędziami. Ja powiem tylko tak, sprawa odnośnie była pana dyrektora firmy transportowej, która przestępcza działalność, czyli składanie fałszywych zeznań, bądź co bądź, zagrożenie karą do 8 lat, górna półeczka, że tak powiem kolokwialnie, zostaje uniewinniony, mimo że dowodem jasnym, wyraźnym były dowody pozyskane z państwowej wytwórni papierów wartościowych. Jego przełożona w osobie pani Elżbiety, właścicielka firmy Eltrans, po prostu też była ukarana przez Państwową Inspekcję Pracy, jak to się mówi, za niezgodne z prawem traktowanie pracowników i tak dalej. Też dowód rzeczowy jasny z instytucji wiarygodnej, pani sędzina uniewinnia. Nie wiem, nie czytałem uzasadnienia, czym ona uzasadnia swoje takie niezgodne z prawem, także panie ministrze, prokuratorze generalny, proszę o interwencję w Wołominie w tej sprawie, dla dobra oczywiście wymiaru sprawiedliwości. Mam nadzieję, że za jakiś czas będę w stanie panu mógł podziękować i załóżmy jakieś tam konsekwencje prawne czy dyscyplinarne wobec pani sędziny tutaj z Wołomina czy z Warszawy będą wyciągnięte. Także na pewno pozwolę sobie pana ministra poinformować też o sposobach, o sposobie, w jaki odpowie mi na moje zapytanie o udzielenie informacji publicznej. Prezes sądu obecny tutaj, czekam na to, jeszcze 30 dni nie minęło, mam nadzieję, że przeczyta. A tutaj proszę bardzo, moje marzenia. Także panie ministrze, jakby tak udało się zrobić, Polska byłaby krajem mlekiem i miodem płynącym. W rękach narodu powinna być władza. Dziękuję, pozdrawiam, zdrówka, przyjemności życzę, panie ministrze.